Cześć! Na tym filmie pokażę Wam, jak stworzyć zmienną o typie long w języku Java i jak wykorzystać pewne mechanizmy, które pomagają w czytelności takiej zmiennej. Zaczynamy. Na samym początku deklarujemy typ long i nazwę zmiennej, czyli kwota wygranej, i przypisujemy do niej wartość jeden milion. Użyliśmy sobie tutaj po pierwsze notacji camelCase, czyli kwota wygranej. Mamy tutaj dwa słowa, które składają się na nazwę zmiennej. Jeżeli wykorzystujemy notację camelCase, czyli notację wielbłądzią, to po prostu pierwsze słowo zapisujemy z małej litery, natomiast każde kolejne rozpoczynamy wielką literą. W taki sposób możemy wyróżnić, że nazwa zmiennej składa się tutaj z kilku słów i podkreślenie tutaj służy do tego, żeby uprościć zapis w kodzie, ponieważ jeżeli spojrzymy na taką liczbę, no to jest ona bardziej czytelna, niż jakbyśmy nie mieli tutaj tych podkreśleń. Przechodzimy niżej i piszemy sobie instrukcję system kropka out kropka println w celu wypisania zawartości tej zmiennej, czyli wypisuję sobie kwota wygranej, uruchamiam i widzimy, że wypisało nam tutaj jeden milion.